Parki to największe skupiska zieleni miejskiej. Są jej najstarszą formą i choć w dużej mierze są sztucznymi tworami zaprojektowanymi przez człowieka, stanowią ważny element istniejących oraz planowanych układów urbanistycznych naszego miasta. Parki miejskie pełnią przede wszystkim funkcje estetyczne i rekreacyjno-wypoczynkowe. I choć różnią się pod względem zajmowanej przestrzeni oraz jakości posiadanego drzewostanu, wszyscy dostrzegamy ich walory zarówno estetyczne, jak i użytkowe. Warto jednak wiedzieć, że parki pełnią również funkcje edukacyjne, ekologiczne, zdrowotne i sportowe, a także łagodzą niekorzystne warunki klimatyczne. Warto również pamiętać, że parki wprowadzają ład przestrzenny oraz nadają specyficzny i indywidualny charakter naszego miasta. Lubin posiada obecnie dziesięć parków miejskich. Zapraszamy do Parku Leśnego. Park Leśny to ogromny park o powierzchni około dwudziestu hektarów. To teren z roślinnością zbiorowisk leśnych.
Patrząc na parki lubińskie, można zauważyć, że jeden też ma taki specyficzny charakter. Jest na obrzeżach miasta, jest w łączności praktycznie cały czas z otaczającymi lasami i zachował pewien charakter takiej dzikości. Specyfiką właśnie tego parku jest to, że ona cały czas ptaki, zwierzęta, ssaki z tych lasów mogą wchodzić w ten fragment przynajmniej Lubina. Pewnie, jeżeli się da, to również w głębiej do miasta. I ten park pod tym względem jest wyjątkowy, bo jeżeli chciałoby się obserwować ptaki, to właśnie tutaj jest ich najwięcej. W takich badaniach, które były przeprowadzone dla miasta, stwierdzono, że przynajmniej dwadzieścia cztery gatunki ptaków tam występują. Wśród nich sporo sów, bo aż dwa gatunki sów tam zostały stwierdzone, czyli sowa uszatka i puszczyk. Ten puszczyk, który też występuje w innych parkach. Sowa uszata albo uszatka w skrócie mówione, to jest też do odszukania tam, gdzie mamy kolonię gawronów. Ona bardzo lubi zajmować gniazda właśnie po gawronach i tam sobie nie w dziupli zakłada, tylko właśnie w takim otwartym gnieździe.
Jego drzewostan jest najbardziej zróżnicowany w porównaniu do innych lubińskich parków. Dominuje tu sosna zwyczajna, mimo iż to pospolity gatunek drzewa leśnego, jednak rzadko spotyka się osobniki o tak okazałych rozmiarach jak w lubińskim parku leśnym. Skupisko tych drzew stanowi charakterystyczny element na obrzeżu zwartego drzewostanu parkowego.
W tym parku warto rozejrzeć się po dnie.
Tylko że tutaj jest trochę ubogo, nie tak żyzna gleba. Większy dostęp światła może jest tutaj ograniczany latem, więc rośnie też sporo roślin takich no, specyficznych. Jest też mocno penetrowany przez ludzi, więc tutaj znalazły też miejsca takie rośliny, które nazywa się okrajkowymi albo takimi miejscami ruderalnymi, gdzie jest presja większa człowieka. Chociaż to, o tą roślinę, którą chciałbym pokazać, to jest może niektórym znana, nazywa się jaskółcze ziele. Glistnik jaskółcze ziele jest w medycynie ludowej, jest to jeden z leków na kurzajki. Kiedyś na wsiach leczono tą rośliną kurzajki. Wystarczyło, że sok, taki pomarańczowy, intensywny sok, mazano tym kurzajkę, zrywano świeżym sokiem. Po tygodniu, dwóch tygodniach nie było tej narośli. Natomiast sama nazwa jest o tyle ciekawa, że ludzie zauważyli, że pojawienie się tej rośliny zbiega się z pojawieniem jaskółek. Stąd glistnik jaskółcze ziele. I wiele takich ziół, wiele takich roślin jest właśnie w parkach, tutaj na terenie Lubina, które można by było spróbować samemu rozpoznać, zobaczyć, zaciekawić się, co to jest, jak to się nazywa. Do tego jest bardzo dużo różnych przewodników, więc też zachęcałbym do tego, żeby zacząć na przykład od dzikiego parku, jakbym je jakbym nazwał, czyli parku leśnego, przejść przez różne fazy jakby kształtowania parków, czyli później Park Wrocławski, który już jest bardziej też naturalny, do parków takich już całkiem kształtowanych ręką człowieka, jak Park Jesionowy czy nowo założony Park Jana Pawła drugiego.
Rosną tu także robinie akacjowe. To gatunek drzewa pochodzący z Ameryki, sprowadzony do nas na początku siedemnastego wieku. Posiada ogromne walory krajobrazowe. Zajmuje też ważne miejsce w ekosystemie. Dziuple w jego pniu są potencjalnym siedliskiem bezkręgowców oraz miejscem gniazdowania ptaków i zimowania ssaków.
Robinia, ładne drzewo, ładnie pachnie, miód akacjowy super, ale okazało się, że robinia się tak dobrze zadomowiła, że zaczęła sobie sama wybierać, gdzie będzie rosła, jak będzie rosła i w tej chwili jest to jedno z takich bardziej agresywnych drzew, które zajmuje siedliska dla naszych lasów specyficzne. No, co prawda ona zajmuje te słabsze gleby i tutaj widać, że ten las, ten las, ten park to w zasadzie wcześniej las, który rósł na glebach słabych, dlatego tutaj robinia się dosyć dobrze czuje, dlatego też znajdujemy tam fragmenty sosny, które są właśnie charakterystyczne dla tych słabszych gleb. No i jeżeli pojedziemy dalej już za Lubin, to też zobaczymy, że właśnie tam takie bory są.
Warto tu wspomnieć, że Park Leśny posiada najbogatszą awifaunę wśród lubińskich parków. Sprzyja temu bogactwo i różnorodność drzewostanu, jaki tu się znajduje.
Najczęściej w parkach spotyka się ptaki z gatunków pospolitych, ale warto zauważyć, że Park Leśny jest siedliskiem dwudziestu czterech gatunków ptaków. Park posiada znaczne walory rekreacyjne związane z dużym zróżnicowaniem ukształtowania powierzchni. W centrum parku znajduje się placyk z paleniskiem do grillowania, boiska do gier zespołowych oraz plac zabaw dla dzieci. Park jest chętnie odwiedzany przez mieszkańców Lubina. O każdej porze roku wygląda pięknie i okazale. To prawdziwie zielone, ogromne płuca miasta. W Parku Leśnym możemy zaobserwować jego funkcję ekologiczną. Jest nią przede wszystkim wspomaganie ochrony lokalnej różnorodności biologicznej, której sprzyja powiązanie parku z otaczającymi nasze miasto terenami zielonymi, znajdującymi się na obrzeżach miasta i poza jego granicami. Powstałe tu korytarze ekologiczne stanowią naturalne szlaki komunikacyjne dla zwierząt, dające im również schronienie.
Lubin ma też taką, takie ciekawe położenie, że warto sobie zadać pytanie, czy ja nie mogę tutaj poznać czegoś i przeżyć przygody. Wydaje mi się, że to, co jest i tyle zwierząt, które można spotkać na terenie Lubina, jest, stwarza wyjątkową okazję do tego, żeby się uzbroić na przykład w przewodniki do rozpoznawania zwierząt. Tego jest naprawdę dużo, są na tyle dobre, że w tej chwili większość to są już zdjęcia, a nie rysunki, więc z interpretacją jest dużo łatwiej, bo jednak rysunek to jest pewne uproszczenie. Czyli możemy stawy, Park Wrocławski, ptaki, Park Leśny i pozostałe parki. A zwierzęta lasów to wszystkie parki, bo w sumie parki wszystkie mają też charakter leśny. Do tego, jeżeli byśmy się uzbroili jeszcze w lornetkę, czyli byśmy mogli wypatrzeć drobne ptaki. Tutaj najlepsze lornetki nie są o dużych powiększeniach, tylko lepiej, żeby to było powiększenie w granicach ośmiu, ośmiokrotnego, nie, nie, sześciokrotnego, dlatego że te odległości są tutaj mniejsze i w lesie lepiej mieć taką właśnie typu. A do obserwacji drobnych zwierząt i przyjrzeniu się na przykład, jakie włoski mają liście lipy, to taka na przykład lupa zegarmistrzowska tego typu, która jest poręczna, można ją sobie na szyi zawiesić, nie przeszkadza w podróży. A naprawdę to, co można zobaczyć przez dziesięciokrotną lupę, akurat w tym wypadku, może nas zachwycić, bo widzimy coś z zewnątrz, że jest malutkie, niewielkie. Jeżeli powiększymy, okazuje się, że kształty i barwy są fantastyczne.